Cześć, z tej strony Żaklina. Witam Cię w naszym dwutygodniowym wyzwaniu Powrót do formy. Przed nami rozgrzewka, którą będziesz wykonywać przed każdymi ćwiczeniami. Pamiętaj, że to bardzo ważny element treningu, ponieważ ma za zadanie przygotować Twoje ciało do wysiłku fizycznego. Będziemy pracować w kilku prostych ćwiczeniach po dwadzieścia sekund. Mam nadzieję, że jesteś gotowa. Zapraszam. Uwaga, zaczynamy od marszu. Kolana wysoko, ręce ugięte w stawach łokciowych. Brzuch jest napięty. Pamiętaj, żeby kolana przyciągać wysoko do klatki piersiowej. Pamiętaj o pracy rąk i przede wszystkim o tym, żeby oddychać. I przechodzimy do luźnej pracy na nogach. Możesz dodać sobie ręce tak, jakbyś skakała na skakance, ale możemy też pracować w ten sposób luźno. Nogi delikatnie ugięte w stawach kolanowych, cały czas luźno, ale brzuch jest cały czas napięty. Dodajemy ręce, obszerne krążenia ramion w przód. Staraj się pracować obszernie w stawie barkowym. Ręce są wyprostowane w stawach łokciowych. Cały czas oddychamy, a brzuch jest napięty. To samo w tył. Cały czas obszerne ruchy. Cały czas oddychamy, łopatki ściągnięte. Pamiętaj o tym, że rozgrzewka jest bardzo ważnym elementem treningu. Łopatki ściągamy, wyrzucamy ramiona w tył. Praca z wydechem. Cały czas napięty brzuch. I cały czas luźno pracujemy na nogach. To samo góra. Cały czas staraj się kontrolować oddech. Cały czas luźno na nogach. Jeżeli podskoki nie są dla Ciebie wygodne, możesz zamienić sobie na marsz. Też będzie ok. I przechodzimy do pajacy. Pamiętaj, że nogi są delikatnie ugięte w stawach kolanowych. Cały czas oddychamy, brzuch jest napięty. Jeszcze chwila. I skip A. Kolana wysoko. Ręce ugięte w stawach łokciowych. I pracujemy. Przypominam ponownie o oddychaniu, o napiętym brzuchu. I zmieniamy na skip C. Pięty o pośladki. Dodaj ręce. Cały czas oddech i mocno napięty brzuch.
Prawa noga do klatki piersiowej. Kolano wysoko. Oddychamy. Zmień nogę. Kolano powinno iść z wydechem do góry. Stajemy w rozkroku, napięty brzuch, przechodzimy do przysiadu. Z wydechem góra. Pamiętaj o tym, że w momencie, kiedy wychodzimy w górę, nie robimy przeprostu w kolanach. Kolana są zawsze delikatnie ugięte. Mocno z wydechem do góry. I dodajemy bok. Napięty brzuch. Staraj się przenieść ciężar ciała mocno napięte. Nogi, na którą schodzimy do przysiadu. Z wydechem góra. Napięty brzuch. I wracamy do pajacy. Cały czas oddychamy. Napięty brzuch podczas tych wszystkich ćwiczeń jest bardzo istotny. Zarówno podczas rozgrzewki, jak i w trakcie docelowego treningu. Stopy razem, ręce na wysokości barków i mocno skręcamy biodra. Staraj się utrzymać łokcie na wysokości barków i przeskoki przód. Przypominam o, o napiętym brzuchu. Jeszcze końcówka tego ćwiczenia. Stajemy w rozkroku i skrętoskłony. Odwracamy się za ręką, która idzie w górę. Z wydechem do góry. Napięty brzuch. Mocno się skręcamy. Góra. Zostajemy w rozkroku. Skłon, wyprost. Napięty brzuch, nogi delikatnie ugięte. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Proste plecy. Staraj się wynieść pośladek do góry. Jeszcze końcówka. I wracamy do przysiadu. Napięty brzuch. Spinamy w górze pośladek, ale nie robimy przeprostu w odcinku lędźwiowym. Pamiętamy o nogach delikatnie ugiętych w stawach kolanowych. Cały czas pracujemy z wydechem do góry. I wracamy do pajacy.
Powoli zbliżamy się do końca naszej rozgrzewki. Mam nadzieję, że czujesz podwyższoną temperaturę ciała, że czujesz, że twoje mięśnie powoli przygotowują się do treningu. I przechodzimy do stepu. Nisko na nogach, napięty brzuch, mocno stepujemy. Oddychaj, trzymaj napięty brzuch. Jeszcze końcówka. Zostało pięć sekund. I biegniemy. Wysoko kolana, to jest ostatnie dwadzieścia sekund naszej rozgrzewki. W tak intensywnym wydaniu. Jeszcze dyszka, pracuj wysoko. sześć sekund. Pamiętaj o napiętym brzuchu, mocna praca rąk. I luz, z wydechem góra. Wspinamy się na palce. Mocno góra. Oddychamy. Brzuch jest napięty. Końcówka. Jeszcze osiem sekund. Ok. To jest koniec naszej rozgrzewki. Mam nadzieję, że czujesz, że twój organizm przygotował się do wysiłku fizycznego. Teraz masz chwilę przerwy, napij się wody i zapraszam cię do naszego docelowego treningu.